W państwie, którego historię wam opowiadamy, narodowym symbolem jest jednorożec. Czarownice miały odbierać krowom mleko, a dzieci, które były zbyt spokojne, zbyt hałaśliwe lub odbiegały od norm zachowań społecznych, uznawano za podmienione przez wróżki i pozostawiano w lesie, licząc, że magiczne istoty zwrócą to właściwe. Więc czy zdziwi was, że Szkoci spalili w beczce smoły jedną z najbardziej wyimaginowanych postaci w swojej historii? Witamy was w kolejnym odcinku Sowy na Wilczym Ramieniu, historii Brahan Seera i wróżki z Dunain Hill. Brahan Seer, ten, który widział zbyt wiele. Tam, gdzie północne mgły wiją się nad wrzosowiskami Strathpeffer, a zimny wiatr z Murrayfirth niesie echo dawnych pieśni gaelickich, rodzi się opowieść, której nie zdołały uciszyć wieki. To legenda o człowieku, który spojrzał zbyt głęboko w przyszłość i zapłacił za to najwyższą cenę. O Coinneachu Odarze, szarym Kenecie, znanym jako Brahan Seer. Urodził się, jak głosi tradycja, na wyspie Lewis, surowej, kamienistej ziemi, gdzie ocean bije w czarne skały, a niebo zdaje się wisieć nisko nad światem. Jego matka, kobieta milcząca i mądra, pewnej nocy ujrzała na cmentarzu ducha norweskiej księżniczki. W podzięce za przysługę duch ofiarował dziecku kamień widzenia, Adder Stone, z naturalnym otworem, przez który można było dostrzec niewidzialne. Gdy Coinneach po raz pierwszy zajrzał przez kamień, jego lewe oko osiwiało i zgasło, jakby światło jednej połowy świata opuściło jego ciało. Spojrzał w kamień i zapłacił za wizję wysoką cenę. Światło w jednym oku, szeptali ludzie. Od tej chwili widział rzeczy, których inni nie dostrzegali. Przyszłe wojny, śmierci, narodziny, zburzone mury i śmiech dzieci jeszcze nienarodzonych. Jako młodzieniec trafił na Brahan Castle, gdzie pracował na ziemiach możnego rodu Mackenzie. Z czasem jego dar rozkwitł, a wraz z nim rosła samotność. Mówiono, że w nocy przemawiał do ognia, a rano powtarzał sny, które z przerażającą dokładnością się spełniały.
Widział żelazne wozy bez koni, pociągi, wielką rybę pożerającą ludzi w żelazie, statki lub katastrofy morskie. Czarny deszcz i ogień nad morzem, jakby opisywał eksplozję Piper Alpha. Nawet internet zdaje się ukryty w jego słowach. Głosy biegnące po kablach przez ziemię i wodę. Ale nie przyszłość świata zgubiła Seera, lecz prawda o ludziach. Pewnego dnia Lady Seaford, pani Brahan Castle, zapragnęła znać los swego męża, który zbyt długo nie wracał z Francji. Coinach spojrzał przez kamień, milczał. Gdy wreszcie przemówił, jego głos był jak echo śniegu. Twój mąż znajduje radość w ramionach innej, daleko stąd, lecz nie wróci już z miłością do tego miejsca. Dla dumnej pani zamku te słowa były ciosem nie do zniesienia. Zdradzona, upokorzona, rozkazała pojmać proroka. Zamknięto go w beczce smoły i spalono żywcem na Channery Point. Tam, gdzie morze uderza o kamień, a wiatr nigdy nie milknie. Nie krzyczał, nie błagał, gdy ogień sięgał jego dłoni, kamień widzenia pękł. Jakby tajemnica została złamana, a sam los odmówił dalszej służby. Ale zanim płomień go pochłonął, wypowiedział ostatnie słowa. Klątwę, która miała przetrwać wieki. Ród Seaford upadnie. Ostatni dziedzic urodzi się niemy, ślepy i głuchy. Ich dzieci umrą przed nimi, a wszystko, co zbudowaliście, obróci się w pył. I tak się stało. Brahan Castle popadło w ruinę. Linia Mackenzie Seaford wygasła. Ostatni potomek, jak mówi tradycja, nie znał ani słów, ani światła, ani dźwięku. Zmarł bezpotomnie, a wraz z nim zakończyła się historia, której nie wolno było znać. Na zachód od Inverness, gdzie wzgórza falują jak sen pod cichym dotykiem mgieł, wznosi się samotny pagórek. Craig Dunain. Niepozorny, porośnięty trawą, paprocią i brzeziną. Dla oka przypadkowego wędrowca jest zaledwie malowniczym tłem. Ale dla tych, którzy słyszą więcej niż szum wiatru i stukanie dzięciołów, to wzgórze od wieków jest czymś więcej. Miejscem, które przynosi spokój i energię czystą jak woda spływająca ze srebrzystych potoków szkockich gór.
To właśnie tutaj przez pokolenia szeptano o kobiecie niezwykłej, zielarce, znachorce, może wróżce. Jej imię nie przetrwało, ale jej opowieść wciąż oddycha w korzeniach i kamieniach Dunain Hill. Mówiono, że mieszkała wśród mchów i paproci, w niskim szałasie tuż przy starym źródle, które wypływało spod skał. I nawet w największe susze woda w niej była zimna, przejrzysta, jak dusza dziecka. Tam właśnie, pod cieniem brzus, można było ją spotkać. Nie zadawała pytań. Dotykała dłoni, przykładała ucho do piersi. Zaglądała w źrenice. Potem znikała między drzewami i wracała z ziołami, z szeptami, z pieśniami, które brzmiały jak język liści. Mówiono, że znała wszystkie rośliny po imieniu, a one odwzajemniały jej łaskę, zakwitając tylko wtedy, gdy ona tego chciała. Najwięcej opowieści krążyło wśród dzieci podmienionych przez wróżki. Matki przychodziły nocą do źródła plamistej skały, niosąc niemowlęta, które nagle zmieniły się. Płakały bez końca, unikały dotyku, patrzyły obco. Zostawiały przy studni nici, chusteczki, mleko i miód. Dary dla ludu Sit. Czasem dziecko wracało inne, cichsze, spokojniejsze, jakby dusza znów znalazła ciało. Innym razem nie wracało nigdy, tylko echo płaczu pozostawało wśród traw. Wróżka z Dunain, bo tak ją zaczęto nazywać, znała tę tajemnicę. Nie była ani z tego, ani z tamtego świata. Czasem znikała na dni, na tygodnie. Miejscowi mówili półgłosem, że wracała wtedy do swoich, że była jedną z wróżek, które od wieków przemykają przez Highlandy. Inni twierdzili, że była córką ludzką, lecz poślubiła Sitcze, istotę z drugiej strony wzgórza. I dlatego znała oba języki, ziół i dusz. Tuż nad jej szałasem wznosił się Likin Chambred Cairn, pradawny megalityczny grobowiec ukryty w zboczu. Mówiono, że tam właśnie odbywały się stare rytuały, a kobieta z Dunain czasem siadała przy nim w nocy i szeptała do kamieni. Obok znajdował się dziwny głaz przypominający kołyskę. Kla-na-sia. Kamień wróżek. Wróżka z Dunain zniknęła pewnej zimy. Nikt nie widział jej odejścia. Nie było grobu, nie było pożegnania. Tylko woda w studni przez 7 dni smakowała ziołami i łzami. Starsze kobiety mówiły, że została zabrana z powrotem, że lud wróżek upomniał się o nią, gdy ziemia przestała być dla niej bezpieczna.
A jeśli kiedyś trafisz na Craig Dunain o świcie, sam, w ciszy, nie zapomnij spojrzeć pod nogi i przystanąć przy źródle. Może usłyszysz szelest kroków, może zaśpiew niesiony wiatrem, a może po prostu coś się w tobie uspokoi. Tak, jakby jakaś głęboka, stara rana właśnie zaczęła się goić. Wróżka z Dunain nie została zapomniana, bo takie istoty nie należą do przeszłości. One tylko przesuwają się poza widoczność, jak mgła, jak sny, jak śpiew liści w porannym świetle. Dziękujemy Wam za pomoc w walce z algorytmami, za każdą subskrypcję, like czy pozostawiony komentarz. To dzięki Waszej pomocy możemy tworzyć coraz lepsze treści i rozwijać nasz kanał. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to bardzo zachęcamy Was do dołączenia do Sowio-Wilczego grona. Chcielibyśmy również serdecznie podziękować Rose oraz jej towarzyszom, których poznaliśmy na szlaku. Bez Was historia o wróżce miałaby zupełnie inny obraz. Do zobaczenia i usłyszenia. Sowa i wilk.